Dzień dobry, moi drodzy. Zobaczcie, w lesie można znaleźć wszystko. Nawet można znaleźć, o, tam takiego pięknego pieska, który się do nas zbliża, ale przede wszystkim różne rośliny. I między innymi u nas w lesie rośnie ta roślina, czyli berberys. Berberys, który jest rośliną silnie działającą i kiedyś był chyba wykorzystywany częściej w fitoterapii, teraz nie. A co my możemy z berberysu pozyskiwać? Dolarku, powiesz? Tak, powiem. Możemy pozyskiwać liście, korę i właśnie te piękne, czerwone owoce, które teraz jesienią się na nim pojawiają. I o owocach dwa zdania chciałam Wam powiedzieć, bo to są takie substancje, czy nie, to jest taki produkt, o powiedzmy berberysowy, który działa bardzo wielokierunkowo. Działa przeciwzapalnie, działa, moi drodzy, pobudza nam wydzielanie żółci, więc na układ trawienny świetnie działa, ale też działa przeciwbakteryjnie, działa immunomodulująco, ma dużo witaminy C, antocyjanów, karotenoidów, kwasów organicznych, więc bardzo dużo tego dobra. I w różny sposób możemy przetwarzać, na przykład robić napar czy susz i potem z tego suszu napar czy ze świeżych owoców. On będzie działał wzmacniająco, będzie działał tak przeciwzapalnie we wszelkiego rodzaju infekcjach dróg oddechowych, ale jeżeli sobie zrobimy ocet, wiecie, że ja uwielbiam, albo na przykład nalewkę, to będzie miał też działanie lekko takie w kierunku leczenia insulinooporności. Jeżeli ktoś ma lekką insulinooporność, można to w ten sposób również wykorzystać. Także bardzo, bardzo wiele sposobów. Można do sałatek dodawać. Będzie nie tylko, że zdrowy, to jeszcze będzie pięknie je zdobił. Ma taki kwaskowo-goryczkowy trochę smak, ale dla amatorów ziółek, czyli dla nas, jest taką niezwykle atrakcyjną alternatywą do innych rzeczy, które my w swojej diecie stosujemy. Więc zachęcam Was, pozdrawiam, trzymajcie się zdrowo. No i pa!